Czy czeka nas kolejna dekada wstrząsu w wymiarze sprawiedliwości? Mój artykuł nie ma się podobać, ale ma dawać do myślenia wszystkim ponad podziałami. Działania rządu Donalda Tuska dotyczące wymiaru sprawiedliwości mają w wielu punktach charakter rewolucyjny. Dlatego Jan Rokita, profesor Jan Majchrowski czy Piotr Zaremba określili je jako zdelegalizowanie trzeciej Rzeczypospolitej. Jarosław Kaczyński poszedł nawet dalej, bo powiedział, że właściwie konstytucja przestała obowiązywać, a cios przyszedł nie ze strony obozu jej krytyków, co twórców. Ale jak właściwie powinny wyglądać reformy instytucji publicznych wymiaru sprawiedliwości? Formułuję trzy warunki. Po pierwsze, aby były zgodne z konstytucją. Po drugie, muszą realizować cel wskazany przez reformatorów, czynić instytucje sprawiedliwszymi, transparentnymi, sprawniejszymi. Po trzecie wreszcie, należy zapewnić zmianom pewnego rodzaju trwałość, tak aby wykraczała ona poza jeden cykl polityczny. Zapraszam do dyskusji, wcześniej do lektury.